Siemano, z tej strony andi, witam was w kolejnym odcinku z M T A na serwerze for life. Na samym wstępie wypadałoby oczywiście przeprosić was za tą no troszeczkę długą przerwę, tak naprawdę najdłuższą przerwę, jaką kiedykolwiek miałem na kanale. No ale co, no nie mam nic na swoje wytłumaczenie, nie no w sumie trochę mam, no kurde, naprawdę bardzo mało czasu, ale mogę też dodać, no że jednak te moje lenistwo wygrało, przez co no odcinków nie chciało mi się robić. Jak widzicie, stoję tutaj między pewnymi samochodami, jak widzicie, no pewnie są to moje samochody, bo między innymi stoi tutaj brawurka, infekturek, no i w ogóle nagrywam to w dzień po urodzinach, chociaż nie, dalej trwają urodziny for Life'a, jest naprawdę wiele eventów, wczoraj były licytacje pojazdów zerowań, zarobki i w ogóle naprawdę sporo eventów, dzisiaj w sumie też coś będzie, dużo nowych samochodów w mojej kolekcji się pojawiło oraz parę furek również sprzedałem. Przed ostatnim odcineczku, jeżeli się nie mylę, pokazywałem wam mojego Sultana i Bulleta wtedy również też miałem, tak, wtedy Bulleta też miałem, jeden koła I D, no i postanowiłem te dwa Bullety wymienić sobie za ten właśnie pojazd, który tutaj sobie stoi. Nie jest to oczywiście zwykły bullet, ponieważ wiadomo, ja tutaj zwykłych bulletów nie kupuję, no i wiadomo, jeżeli wymieniłem bulleta jeden koła I D plus Sultana jeden koła I D za takiego bulleta, no to nie mógłby być to inny bullet niż oczywiście bullet, widzowie, pierwszy na serwerze. Tak, jest to, widzowie, pierwszy bullet na serwerze. Jak możecie teraz zauważyć, posiada on trzy cyferki dziewięćset jeden. Oprócz tego jest to bullet dwa zero elektryczny, posiada dodatkowo, jak widzicie, białe lampy, ale tutaj oczywiście sobie wyłączyłem te lampy, ponieważ posiada zielone lampy. Również to nie są zwykłe lampy, widzowie, ponieważ są to lampy customowe. Tak, posiadają one inne R G B niż zielone, o sporo cyferek inne R G B niż zielone, bo tutaj jest bardziej to podchodzi pod lampy limonkowe niż takie typowo zielone. Pomiędzy zielonymi a limonkowymi lampami, no tego się jakoś nie da zauważyć <laughs> tak naprawdę, ale jeśli chodzi o R G B, chociaż nie no, gdybyśmy stanęli przy, przy furce z zielonymi lampami takimi zwykłymi, no to na pewno byłoby widać tą różnicę. Nie pasują mi te lampy, nie podobają mi się, ale wiadomo, no unikatowe lampy customowe w dodatku, więc to wiadomo, no nie ma co demontować, bo zawsze, zawsze kurde jednak coś to doda do wartości tego samochodu. Mi tutaj bardziej pasuje na tych wyłączonych, chociaż no nie wygląda tak źle nawet na tych zielonych z tym R G B. A, ziomek mi jeszcze dorzucił tutaj, wiadomo, w tej zamianie sporo rzeczy. Już kurde nawet nie pamiętam, ale no mogę wam pokazać te samochody, które teraz posiadam, bo wiadomo, dostałem jakieś furki w zamianie, te pojazdy sprzedałem, wymieniłem, no i między innymi, jak widzicie, Huntley dwa dwa, prawie full tune, tutaj taka lampa, no nie wygląda za ładnie, bo jeszcze go kurde tutaj nie, nie malowałem jakoś specjalnie. Taki zwykły Huntley. Następna furka jest to oczywiście Mesa osiem tysięcy I D, nie wiem która na serwerze, ale na pewno jedna z pierwszych, tutaj naprawdę mało Mes jest na serwerze z takim niskim I D. O jeden osiem, tak, z jakimś tam tuningiem, upami w ogóle to nie jest jakoś bardzo ważne, ważne jest to, że jest osiem tysięcy I D. Dalej mamy tutaj Intrudera, taka zwykła doniczka, U P trzy, lampa dwadzieścia K I D, no to no zwykła doniczka. Y, tutaj dalej podobnie jak w tym przypadku również dwadzieścia tysięcy I D, lecz to posiada już to jak widzicie kombi, no i dwa dwa prawie full tune, to jak widzicie rejki nie ma.
Dalej to już znacie, tutaj to też znacie, no i tutaj mamy pewny, pewne Primo czternaście koła I D, jeden sześć, takie zwykłe. Nie wiem tak samo, czy jest to niskie I D, bym musiał sprawdzić, bo to też również dostałem w zamianie. No i jak widzicie, ogólnie stoję na parkingu, tak, stoję na parkingu, ponieważ mój domek też poszedł już, kurde, nie pamiętam kiedy, bo to naprawdę dawno temu, więc będzie trzeba coś ciekawego poszukać. Przy sobie mam dwie bańki, a dzisiaj są widzowie również jakieś licytacje z zerowań, więc może coś sobie tutaj, nie, zerowań, licytacje w ciemno, tak, wczoraj było licytacje z zerowań, więc może coś tam sobie zakupimy, ale jak już mówimy o licytacjach zerowań, no to widzowie oczywiście, no musiałem wziąć udział, niestety no ludzie mieli za sporo gotówki, a ja się na to nie przygotowałem, więc nie udało mi się nic ciekawego kupić, ale jak widzicie, no przepłaciłem sobie za jeden pewny samochód, a jest to widzowie Manana jeden sześć, tak, na wczorajszych licytacjach było coś również dla mniej bogatszych graczy, między innymi Mananka, no myślałem, że jednak coś będzie miała, chociaż no się okazało, że jest to jednak zwykła Mananka jeden sześć i zapłaciłem za nią sto tysięcy, no ale w sumie no co, liczy się dobra zabawa, więc naprawdę fajnie, że chociaż cokolwiek, kurde, udało mi się wylicytować. No i widzowie, ta Mananka jeden sześć poleci raczej do jednego z widzów, więc aby wziąć udział, oczywiście wbijacie na mojego Instagrama, zostawicie obserwację, polubienie pod wszystkimi zdjęciami, są tam chyba tylko trzy czy cztery zdjęcia, więc naprawdę jest to dosyć proste. No i napisać swój nick z Instagrama pod tym filmem. Oczywiście łapka w górę, subskrypcja, o tym nie muszę mówić, bo to jest wiadomo obowiązkowe. No i naprawdę wymagania są bardzo proste, a wygrać tutaj dosyć taką unikalną mananę. Ja, ja jej nawet nie wyciągałem, zobaczcie, ona, ona jest jeszcze podpisana tutaj, a ostatnim kierowcą jest Erkon, więc tutaj nic nie ruszałem, zerowy przebieg, taka mananka prosto z licytacji. Pozdro YouTube, pozdro, pozdro, pozdrawiam cię mordeczko. No i co widzowie, od tego czasu naprawdę sporo rzeczy zostało również wprowadzone na serwer, między innymi zostały wprowadzone nowe samochody, została dodana nowa praca, chociaż nie nowa praca, tylko po prostu został zrobiony remake, czy po prostu odświeżyli pracę lawet, na której na, naprawdę uwielbiałem pracować na lawetach, miałem tam chyba czwarty level, więc zobaczymy, co tam dokładnie zmienili. Mam nadzieję, że nie usunęli oczywiście mi tutaj mojego poziomu. Wsiądę sobie może do tego buleta, pokażę wam, jak on jeździ. No i chciałbym jeszcze powiedzieć, co tutaj na tych licytacjach było, bo na licytacjach wczorajszych zerowań dodali również tak, Stratuma jeden pięć, unikatowy silnik, Traktor jeden sześć, to jest również kolejny unikat, nie ma takiego pojazdu na serwerze, Kloc trzy zero, z takich po prostu ciekawszych pojazdów to chyba tyle. No a jeszcze tam był Komet jakiś tam na sześć K I D oraz Cheetah, więc no takie pojazdy. Jeśli się uda, no to może wypożyczę sobie te samochody i pokażę wam, jak to śmiga. Jestem bardzo ciekawy, jak właśnie lata taki Traktor dwa dwa czy jakieś inne samochody. No i jeszcze z kolejnej aktualizacji, jak tutaj jesteśmy już przy ładowaniu dla elektryków, w sumie muszę i tak załadować tego buleta, no to dodali widzowie możliwość zwiększania silników w pojazdach elektrycznych oraz w motocyklach. Aż mi się przypomniało, jak miałem moją F C R-kę jeden osiem z A P M jeden, kurde, gdyby to miało dwa dwa, to naprawdę by mocno śmigało. Ale czyli czekajcie, jeżeli zmienili możliwość powiększania silników w motocyklach, to ciekawe, czy zwiększyli również V-Maxy w tych motocyklach, bo jak wiecie, to silnik nie zwiększał V-Maxów w motocyklach, więc jestem ciekawy, jak to będzie teraz wyglądać. Może w dzisiejszym odcinku sobie zmienimy silnik w tym bulecie oraz dodamy sobie jakieś szyby, bo w ogóle ten bullet posiada dwa dwa P F T bez, bez właśnie szyb, yy, posiada nitro, no i jest elektryczny. Fajnie, że jeszcze ma tam jakiś unikatowy bak, bo wiadomo, tam w elektrykach jest chyba bak chyba piętnaście, a to ma pięćdziesiąt, więc no to też bardzo spoko. Pokażę wam pierw nowe samochody, które zostały właśnie dodane w w salonie. Dobra, jesteśmy sobie już tutaj oczywiście pod salonem i wbijemy sobie tam. Zobaczymy, co tam aktualnie stoi. Wiem, że na początku sporo osób rzuciło się na Mesosa, to jest właśnie taki jeden nowy pojazd, który ma bardzo dobry handling. Przypomina on właśnie Cheetaha, jeśli chodzi o handling. Może być nawet troszeczkę lepszy. Dobra, i tutaj pierwszy pojazd jest to Remus za sto siedemdziesiąt osiem tysięcy. Taki samochód, no nie wiem, co ja mam o tym sądzić. Jakoś, no nie, nie, nie mój styl kompletnie. Gammy jeden sześć, coś takiego. No tak, taki klub w sumie wygląda. No i na samym dole mamy takie dosyć ciekawsze samochody. W sumie to tylko dwa samochody, bo dwa razy zrespili tego samego. Tutaj właśnie Mesos, który bardzo mi się podoba, naprawdę bardzo mi się podoba. Wyglądem właśnie przypomina Bulleta, a handling ma naprawdę mocniejszy, wydaje mi się, niż Cheetah. Mogę wam w sumie pokazać tutaj na jeździe próbnej, ale no i co, zobaczcie, jak to fajnie skręca. W sumie tutaj na tych niskich prędkościach to wiadomo, że będzie fajnie skręcać, no ale nie, no naprawdę bardzo, bardzo fajny samochód, wyglądowo bardzo mi siedzi. Jest możliwość dodawania tego niestandardowego tuningu. Dalej mamy tutaj Kometa, jest to Komet Retro jeden sześć, kurde, nie, nie wiem, nie widzę jakoś dużej różnicy, może dlatego, że też, kurde, rzadko kiedy miałem Kometa. Nie wiem naprawdę, dlaczego to kosztuje siedemset tysięcy, aż taka różnica między Kometem zwykłym a Kometem Retro. Dziwne, bo wiem, że za sześćset pięćdziesiąt czy za siedemset już kupisz Kometa dwa dwa tego zwykłego, no ale no kto jak woli. No i tutaj mamy to samo, tutaj coś, nie wiem, ziomeczki kampią, nie wiem na co, może Helion jakieś, czy, czy coś, nie wiem. Wiem, że na to się ludzie rzucali, więc nie wiem, na co teraz mogą kampić, kurde, tutaj, ale no coś musi być mocnego, że aż tyle graczy tutaj stoi. Co, tutaj salony wam już pokazałem, jeśli chodzi o te nowe samochody. Po drodze pokażę wam jeszcze, nie, nie zostawcie moje auto, no kurde, już to holowali chyba. Czekaj, ja tam <laughs> zaparkowałem, dobra. Nieważne, nieważne, już myślałem, że tutaj się rzucą. Dodali również rondo, bo jak wiecie, rondo w Las Ventura zostało usunięte jakiś czas temu, no i ponownie je tutaj dodali. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie wygląda. Lepsze od tego zwykłego ronda, więc pokażę wam od razu. Tylko wiadomo, jest tam chyba jakieś lekkie ograniczenie, chyba do stu dwudziestu, więc można sobie polatać, ale słyszałem, że mają to jeszcze bardziej zmniejszyć, no co nie umożliwi tak naprawdę driftowanie, więc no szkoda, szkoda. Chociaż chyba za driftowanie <laughs> ogólnie na, na rondzie jest e, prawko, więc no nie róbcie tak, widzowie, ja, tak, tak, ja też tak nie robię oczywiście. O, widzicie, nie ma aż takiego ograniczenia, więc można sobie bokiem polatać, ja oczywiście bulletem bokiem nie polecę, ale bardzo fajnie, bardzo fajnie wygląda to rondo. Tutaj jest taka kostka, kurde, nie no, serio, podoba mi się. Jak jesteśmy od razu tutaj na rondzie, to jak widzicie, jadą tutaj lawety, my sobie za nimi pojedziemy, ponieważ tam znajduje się właśnie ta nowa baza i to wszystko lawet, jak widzicie, tutaj są lawety. Poprzednie lawety zostały usunięte, tam wiadomo, obok Kompo L V, gdzie naprawdę sporo, sporo kursów się przejeździło, czy to na streamach, czy w ogóle samemu sobie latałem na lawetkach. Jakiś tam sentyment był do tamtych lawet, ale no zobaczcie, naprawdę fajnie to wygląda. Ta ciężarówka jest taka większa. Wchodzimy sobie oczywiście do środka, tak tutaj wygląda te wnętrze tego wszystkiego. Tutaj taki magazyn, spoko, naprawdę. Poziom trzeci, a wcześniej miałem czwarty, dobra, czyli po prostu zabrali mi tutaj troszeczkę expa, czyli muszę na nowo wbijać. Może na jakichś streamkach sobie polatamy, bo planuję tutaj wrócić do streamowania, to może sobie coś tutaj pośmigamy i wbijemy ten czwarty level, dobra. No i jak widzicie, mamy tutaj różne zlecenia, tak. Mamy tutaj przewóz do Los Santos, pirackie filmy, aha, czyli coś nielegalnego, ty.
O, i tutaj też mamy coś nielegalnego, brak informacji. Czyli jeżeli przewozimy coś takiego nielegalnego, policja nas będzie łapać, no ale za to będziemy dostawać troszeczkę więcej. Tutaj przewozimy makaron, no i truskawki. Z tego co wiem, to chyba to się zmienia. No ale co, fajnie, fajnie, że tutaj urozmaicili tą pracę. No i w tym miejscu wtedy była ta praca nielegalna, nie wiem, czy pamiętacie. No naprawdę mało osób na tym pracowało. Ja kurde nie wiem, czy kiedykolwiek na tym pracowałem. Nie no, może parę razy się zdarzyło, ale no była to strasznie nieopłacalna praca, mało osób z niej korzystało, więc usunęli kompletnie tą pracę, no i w to miejsce właśnie dodali ten remake nowych lawet. To co, spoko, fajnie, że tutaj w końcu moją ulubioną pracę odświeżyli. Yy, w sumie kursu niczego nie będę robić, to sobie zostawimy może na jakieś stringi. Tutaj również G U I, tak jak przed chwilą powiedziałem, zostało zmienione w komponentach. Zobaczcie, tak to wygląda. dwa zero Electric pojazd dziewięćset jeden, tutaj widzicie I D pisze, no i jak widzicie, ogólnie z tego co widzę, to koszt powiększenia silnika w pojeździe elektrycznym jest droższy niż w zwykłym samochodzie nieelektrycznym, bo jak widzicie kosztuje to dwieście dwadzieścia pięć tysięcy, a jeżeli dobrze pamiętam, no to powiększenie silnika w pojeździe dwa zero zwykłym kosztowało sto pięćdziesiąt tysięcy, więc no dwieście dwadzieścia pięć koła chyba jak na razie sobie odpuszczę ten, te powiększenie silnika, bo planuję jeszcze coś tutaj na licytacjach w ciemno pokombinować. Może z tego jakiś ciekawy odcinek sobie nagramy. No i to było na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał po naprawdę ogromnej przerwie. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, no i pamiętajcie, że jest tutaj konkurs na manankę jeden sześć z licytacji, za którą dałem ponad sto tysięcy. No nic ona tutaj nie ma, ale wiadomo, jest z licytacji, wyłożyłem za nią sto koła, więc jakaś tam, jakąś tam wartość może mieć. Aby wziąć udział, łapeczka w górę, subskrypcja, wbić do mojego Instagrama, którego macie oczywiście w opisie, anditokozak, zostawić polubienie pod wszystkimi zdjęciami, są tam chyba tylko trzy czy cztery zdjęcia, to naprawdę jest momencik, obserwacja, napisać swój nick z Instagrama w komentarzach, no i macie darmową manankę. To było na tyle, trzymajcie się, siema!